Oczyszczanie konstrukcji stalowej, betonowanie kolejnych fragmentów pierwszego pasa ruchu, montaż wsporników nowego, poszerzonego chodnika oraz przebudowa przyczółków to prace prowadzone na remontowanym moście Józefa Piłsudskiego w październiku tego roku.
W tej chwili dalej kontynuujemy roboty antykorozyjne na konstrukcji stalowej. W tej chwili jesteśmy na rusztowaniu na przęśle dwa i trzy. Do końca listopada powinniśmy zakończyć roboty antykorozyjne na górze konstrukcji i będziemy przechodzić pod jezdnię. Pogodą jest różnie, natomiast w ostatnich dniach pogoda się poprawiła i zdecydowanie przyspieszyliśmy tę pracę.
Pierwszy pas ruchu jest remontowany etapami. Mamy już fragmenty, na których położono pierwszą warstwę asfaltu i takie, gdzie widać jeszcze zbrojenie. To efekt prowadzenia wielu prac, czyli oczyszczania konstrukcji stalowej oraz naprawy płyty jezdnej, a także utrzymania ruchu pojazdów, rowerzystów i pieszych.
W tej chwili się minęliśmy z robotami antykorozyjnymi. Jesteśmy na przęśle piątym. Zabetonowaliśmy przęsło w dzisiejszej nocy w zasadzie. W przyszłym tygodniu będziemy betonować ostatnie przęsło na jezdni, którą mamy teraz wyłączoną, czyli przęsło szóste.
Czyli to oznacza, że ten jeden pas już będzie w całkowicie, jeśli chodzi o płytę, przygotowany pod położenie asfaltu?
Tak, pozostanie nam tylko ułożenie izolacji. Za około cztery tygodnie powinniśmy już przechodzić na środkowy pas ruchu. I dalej będzie ciasno. Będzie bardzo utrudniony ruch i zachęcałbym wszystkich, żeby jednak korzystali z mostu nowego mostu Generała Zawadzkiej.
Dla was też niebezpieczna sytuacja, bo wchodzicie na wyspę, nie? To teraz będziecie albo z jednej, albo z drugiej strony na środek musieli się dostawać.
Tak, tak. Ludzie będą przechodzić cały czas przez no, czynny pasy ruchu i tutaj też uczulam kierowców, żeby jednak zwracali na nas uwagę i jak tylko mogą, kierowali się na ten drugi obiekt.
Na budowie zwykle widać mężczyzn. Pracują przy betonowaniu, układaniu asfaltu, montażu i demontażu rusztowań. Nie oznacza to jednak, że plac budowy zdominowała jedna płeć.
Ja pracuję jako inżynier budowy. Do moich codziennych obowiązków należy między innymi koordynacja robót, działań podwykonawców, także zamówienie materiałów, szukanie podwykonawców, kontrola przestrzegania zasad bezpieczeństwa i higieny pracy przez wszystkich uczestników procesu budowlanego.
I które prace pani kontroluje, jeśli chodzi o te konstrukcje stalowe?
W tym momencie przede wszystkim montaż wsporników, który od kilku tygodni jest już rozpoczęty, a także wykonywanie reprofilacji płyty betonowej. W tym momencie dosyć ważny etap został zakończony, ponieważ już na całej długości mostu mamy zabetonowaną płytę dla jezdni zachodniej, a także w tym momencie działamy przy przyczółkach, czyli przebudowa ścianki żwirowej, a także budowa płyty przejściowej, przebudowa skrzydełek.
Do pań należy także rozliczanie prowadzonej inwestycji.
Jestem inżynierem budowy i do moich głównych zadań należy prawidłowe rozliczenie kontraktu zarówno z zamawiającym, jak i z podwykonawcami, których zatrudniamy do realizacji zadania.
Rozliczanie, czyli pieniądze. Jak to wygląda? Jak wygląda ten mechanizm tutaj rozliczania się inwestora i wykonawcy?
To już są wypracowane mechanizmy i procedury, które zamawiający już przerobił na niejednym kontrakcie. No i ja w swojej karierze również. Składamy wniosek, który muszą być poparty protokołami odbioru robót, odpowiednimi dokumentami. I na tej podstawie wystawiamy comiesięczne faktury, prawda? Zgodnie z zaawansowaniem robót.
Wróćmy na plac budowy, na którym trwa montaż wsporników przyszłego, liczącego cztery metry dwadzieścia centymetrów chodnika.
Jest to nowa część wsporników. Piesi będą mogli dzięki temu korzystać z czterometrowego chodnika połączonego ze ścieżką rowerową po jednej i po drugiej stronie.
Jak on, te wsporniki są montowane do tej istniejącej konstrukcji? Bo wiem, że część została e, starej, e, nośnej konstrukcji odcięta, te są jak montowane?
Te są montowane przez połączenia śrubowe, śruby sprężające. Połączenie jest w zasadzie w dwóch miejscach przez takie obejmy stalowe, które są połączone do dźwigarów kratownicowych, a także przez połączenie nakładkowe do istniejącego wspornika.
Gołym okiem już widać, że wkrótce poprawi się komfort przekraczania przeprawy dla rowerzystów i pieszych.
Sam jestem mile zaskoczony szerokością, jaka jest na tych wspornikach. E, zarówno rowerzyści i, i, i piesi będą mieli niesamowity komfort poruszania się po takim chodniku.
Na razie jest to parę tylko wsporników, prawda? Kiedy pojawi się na całej długości ta konstrukcja chodnika?
No, w tej chwili już mamy jedno przęsło całe zrobione. Do końca tego tygodnia chcemy położyć kolejne przęsło. No to jest kwestia półtora miesiąca i powinniśmy zakończyć, może dwóch miesięcy. Zakończyć całą stronę od strony dolnej wody.
Przęsła tego chodnika to oczywiście szkielet, na to przyjdzie, na to przyjdzie nawierzchnia. Co z nią? Macie już wybraną formę, jak ona będzie wyglądała, jak będzie montowa- sposób montażu?
Tak, panele są już cały czas produkowane na wytwórni. Jak tylko uciekniemy troszeczkę do przodu ze wspornikami, zaczniemy już tutaj przy, przywozić elementy i montować na bieżąco.
Kiedy piesi, rowerzyści będą mogli skorzystać z tego mostu? Pewnie jeszcze trochę to potrwa, chociażby wystarczy spojrzeć za pana, leżą jeszcze barierki, które no nie zostały przygotowane, a one wrócą na swoje miejsce.
Tak, myślę, że to będzie początek przyszłego roku. Wtedy przełożymy ruch pieszych na jezdnię właśnie tutaj, na chodnik od strony dolnej wody i będziemy demontować chodniki od górnej wody.
Wsporniki chodnikowe w części lądowej montowane są z podnośników. Technologia ich przytwierdzania nad nurtem rzeki będzie nieco inna.
Rzeczywiście tutaj to będzie dla nas stanowiło jakieś wyzwanie. Będziemy zastanawiać się nad tym, czy będziemy to robić z rusztowań, czy też tak jak przy demontażu wsporników zastosujemy po prostu montaż z promu. Kolejnym etapem będzie kładzenie paneli kompozytowych, które będą stanowiły nawierzchnię na chodniku i początek montażu tych paneli kompozytowych jest planowany na przyszły miesiąc.
Równolegle po obydwu stronach mostu trwa przebudowa przyczółków. Muszą one zostać dostosowane do poszerzanego chodnika.
Również na y, przyczółkach, na szerokości skrzydeł będziemy poszerzać chodnik. Na całej długości skrzydeł chodnik będzie również czterometrowy. Tam będą specjalne wsporniki dołączone do mm, przyczółka, w związku z, z czym konieczna jest przebudowa istniejących skrzydeł, a także na dojazdach będzie wymieniana nawierzchnia, płyty przejściowe będą betonowane oraz wanna betonowa pod instalację.
Przed wykonawcą jeszcze dwanaście miesięcy prac, bowiem termin oddania inwestycji to listopad przyszłego roku. Rozpoczyna się też najtrudniejszy czas, a mianowicie zima.
Jesteśmy przygotowani. Roboty budowlane tak się składa, że w zimie nie ustają. Jak tylko jest pogoda, podganiamy harmonogramy i kontynuujemy roboty. Także jesteśmy przygotowani, mamy plandeki, mamy agregaty, także jesteśmy przygotowani.
Na moście przez cały czas prowadzenia prac utrzymywany jest ruch. W wybrane dni w godzinach nocnych obowiązuje ruch wahadłowy. Wykonawca zaleca korzystanie z mostu generał Elżbiety Zawackiej.